Jak Państwo wiecie, Iwaszkiewicz był prezesem, jak to się kiedyś nazywało, bo potem powstało więcej tych stowarzyszeń pisarzy, Związku Literatów Polskich.
Związek Literatów
Było to w czasach oczywiście komuny. I jak w kręgach warszawskich mówiono, nie do końca była określona i znana jego orientacja seksualna. I Związek Literatów mieścił się przy krakowskim Przedmieściu, po tej samej stronie, jak się wychodzi, czyli idąc od kolumny Zygmunta po prawej stronie w kierunku Nowego Światu, czyli wychodząc ze schodów ruchomych, jak się szło tym chodnikiem, sklep Wokulskiego i tam w pobliżu był właśnie Związek Literatów Polskich, który to związek miał tego dnia posiedzenie. No, godzina wyznaczona minęła, prezesa nie ma, prezesa nie ma, minęło piętnaście minut, czyli kwadrans studencki nie ma. Po pół godzinie czy czterdziestu minutach wpada zdyszany Jarosław Iwaszkiewicz, zajmuje miejsce przy stole. Mówi: przepraszam, przepraszam wszystkie koleżanki i kolegów, ale wiecie, szedłem dzisiaj spacerkiem krakowskim przedmieściem, patrzę, tu spódniczka, tu spódniczka, tu spódniczka. A to jeden do drugiego mówi, co to, Szkoci przyjechali do Warszawy? Posłuchajcie, jaka piękna jest Kaszubów mowa. Marsz kaszubski. Tam, gdzie Wisła od Krakowa w polskie morze płynie, polska wiara, polska mowa nigdy nie zaginie. Nigdy do zguby nie przyjdą Kaszebę. Marsz, marsz za wroga. My trzymamy z Bogą. My z Niemcoma wieci całi krwawi wiedle wojny. Wolni piesnie wiedno brzmiałe przez górę i chojnę. Przeszedł krzyżyk w twardej blasze, polił se i miasta, za to jegły cepy nasze grzmocałe lat dwasta. Nas założył do sfiroty polski król Jagiełło. I w niemieckich karkach gnyte trzeszczało ja śmiało. Gdzie król Kazimierz gnął krzyżyka? Gnął go pod Chojnice, bo go zgniotło jak robuka kaszebści kłonice. Ci rys na i łekrątoma, Szwedy najechale, my żeśmy ich kapuzoma z Pucka wanekale.
Krzyżã swiãtim przeżegnóny Syd, Seczera, Kòsa, z tim Kaszëba w piekle stónie, diôbłu ùtrze nosa. Nasz Stanisłôw Kòstka swiãti, co sã ù nas rodzył, nie dopùscy, bë zawzãti wróg nóm długò szkòdzył. Płaczą matczi nad sënama, płaczą dzys dzewice. Hola, jesz je Bóg nad nama, dôł cepë kłonice. Nigdë do zgùbë nie przińdą Kaszëbë. Marsz, marsz za wrogã, më trzimómë z Bògã. K jak Kromer, Marcin. O Wiśle płynącej przez Kraków, Sandomierz, Warszawę, Toruń napisano tysiące wersów. Mniej o tej zbliżającej się do Bałtyku. Posłuchajmy więc, co pisze w swej publikacji Marcin Kromer o królowej polskich rzek, kiedy płynęła przez tereny zwane kiedyś Prusami.
Obecnie studentka W studiuję
Kiedy zaś dotknie pruskich rubieży, zwraca się na północ, rozdzielając z kolei Prusy na dwoje.
licealistka plastycznej. Z Aleksandrą, dziewczyną, która też się
W górę rzeki od Malborka, napotykając potężne groble, rozgałęzia się na dwa koryta i tworzy wyspę pokaźnych rozmiarów i żyzną, którą nasi nazywają
Ale w liceum plastycznym dalej
Bydgoszczy.
Żuławą Wielką. Tu Wisła traci swą nazwę i lewe koryto, zarazem większe, otrzymuje imię Leniwki, prawe natomiast Nogatu. Nogat wpada trzema ujściami do Chabu, Leniwka zaś dwoma, po części do tegoż Chabu, po części do morza poniżej Gdańska. Zarówno Prusy książęce, jak i królewskie mają całe mnóstwo miast mniejszych i to całkiem nieźle zagospodarowanych oraz dobrze zabezpieczonych obronnymi murami. W Prusach Królewskich pierwsze miejsce zajmuje Malbork, bo i samo miasto wspaniale wyposażone jest w potężne mury i baszty i ogromny zamek pełen wszelkich umocnień podnosi jego znaczenie. Miasto leży nad Nogatem, stanowiącym ujściowe ramię Wisły i oddalone jest o sześć mil od Gdańska.
Z powodu urodzajności gleby pobliskiej Żuławy, o której wspomnieliśmy wyżej, oraz dzięki ludnym i gospodarnym wsiom miasto jest zasobne i uczęszczane. Owa zaś Żuława, która się utworzyła na bagnistym niegdyś gruncie po ustąpieniu wód Wisły, zabezpieczona ciągnącą się wzdłuż obu ramion rzeki wysoką groblą, dzięki wielkim wysiłkom, jakie z narażeniem swego życia podejmują ludzie, skutecznie broni się przed ponownym zalaniem. Jest to tak zwana Żuława Wielka. Przyległy zaś do niej ląd, leżący po zachodnim brzegu Leniwki i równina sięgająca aż po Motławę i Gdańsk, także kiedyś bagnista, obecnie osuszona przekopami rowów i zamieniona w pastwisko, nazywa się Żuławą Małą.
Naka.